Siemano, w dzisiejszym odcinku dodaliśmy specjalny crafting Rainbow Crystal Sworda, a także Rainbow Crystal Pickaxe'a, który już pojawił się wcześniej. Także to będziemy dzisiaj grać na Minecraft The Walls, także lecimy z tematem. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu CYFER, a będziesz miał 3% zwrotu. I moi drodzy, wystartowaliśmy, także siemano, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Gramy dzisiaj Minecraft The Walls, ale dodaliśmy crafting specjalnych Rainbow Swordów, słuchajcie, dzisiaj. No i dodam też, pogadamy sobie troszeczkę na ten temat. Dzisiejszym moim celem oczywiście jest rainbowowe przedmioty sobie skraftować. Pamiętajcie, żeby odsadzać drzewa, od razu mówię moim teammateom. I teraz tak, lecimy sobie z kilofem, słuchajcie, lecimy sobie w The Wallsiki dzisiaj, ponieważ trochę ich chyba nie było. Zresztą nie wiem, co było ostatnie. By the way, każdy dostał, słuchajcie, książkę craftingów i nasionka, więc jesteśmy w stanie sobie oczywiście zrobić, moi drodzy, w tym momencie bez żadnych problemów jakieś tutaj, prawda, pole. Więc mam nadzieję, że ktoś z mojego teamu się zajmie. Ja będę ranował, żeby jak najszybciej zrobić sobie dzisiaj te rainbow przedmioty, moi drodzy. Także pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, bo to jest bardzo ważne, żeby wbić łapę w górę, ponieważ wtedy maraton odcinków, który trwa od 1 grudnia, będzie trwał dalej. Tylko musicie dobić jakieś tam fajne liczby łapek, powiedzmy. No i mam nadzieję, że będziecie miło oglądać, będzie wam się ten odcinek, moi drodzy. No a generalnie co potrzebujemy? Dzisiaj z racji, że gramy w sumie pierwszy raz z tym przedmiotem, został on trochę zbufowany, że tak powiem, ponieważ można naprawiać go w kowadle. Przedmiot, który dodaliśmy, to jest ten miecz, moi drodzy. Taki dosyć fajny miecz i można go naprawić przy użyciu diamentów. Jak mówię, w przyszłości nie będzie opcji naprawiania tego miecza, ponieważ on jest bardziej stworzony do dropienia przedmiotów typu perły i inne tego typu rzeczy, więc nie będzie możliwości naprawy go. Dzisiaj z racji, że to jest pierwszy, powiedzmy, nie wiem jak to się mówi, debiut tego przedmiotu, z tegoż tytułu ten przedmiot dzisiaj ma swoją taką, powiedzmy, premierę. Do niego będziemy musieli zrobić, słuchajcie, specjalne oczywiście Rainbow Crystale. Rainbow Crystale robi się z jednego diamentu, 32 lapisów i 64 redstone'ów, także jest dosyć ciekawy crafting. No oczywiście stalowy kilof po drodze będziemy musieli zrobić i tak dalej. No i gramy, słuchajcie, w takich składach. Mam dzisiaj dosyć mocną drużynę, bo chciałbym, żeby drużyna pomogła mi zrobić te przedmioty, z racji, że chcę wam dzisiaj je pokazać. Jeśli chcesz mieć opcję zagrania, mordeczko, w taki właśnie tryb lub każdy inny tryb, który gramy na odcinkach, wpadaj na Twitch TV /cyferkowy, ponieważ codziennie gramy tam w Minecrafta. W różne to eventy gramy, różne UHC i tak dalej, także taka autoreklama szybka poszła. No i oczywiście chciałbym podziękować użytkownikowi Dziadziu za zrobienie teksturki do naszego miecza, no i w sumie do wszystkiego, bo ziomek robi tą teksturkę. No i chciałem wam dzisiaj, moi drodzy, odpowiedzieć tak swoją drogą. <clears throat> Chciałem wam odpowiedzieć, ponieważ pojawiało się mnóstwo pytań, też parę zarzutów i tak dalej. Ten resource pack ogólnie dla was kiedyś będzie. To, co chciałem powiedzieć, tak, resource pack będzie dla was, ale dopiero myślę, że w lutym wyjdzie jakaś premiera tego resource packa, taka dla wszystkich. A póki co dostęp do niego mają jedynie, słuchajcie, motyki od poziomu kamiennego, no i subskrybenci z Twitcha. Także takie dwie premium rangi, powiedzmy, które są które mają dostęp do tego resource packa i dostają każdą jego aktualizację. My tworzymy jednak teraz jego jakby nowsze wersje cały czas. Prawie codziennie dochodzi nowy przedmiot. I z tegoż tytułu, że tak powiem, dopiero będziemy robić jego premierę za jakiś czas, więc póki co wszyscy inni mają zwykłe przedmioty, tylko ja mam taki kokszczyk szczury, no i w sumie suby mają, nie? Przy okazji, włączyłbym czat on, przywitajcie się z nagrywką, ekipa. Jakbyście mogli. O, czat jest włączony. Tego się nie spodziewałem. Przywitajcie się z nagrywką, ludziska, halo. Proszę się przywitać ładnie tutaj. Ja tutaj ładnie zacząłem nagrywać, prawda, odcineczek na wtorek, maybe. Nie wiem, kiedy on się pojawi, szczerze mówiąc. Tak, między nami, widzowie, mam całkiem spory zapas filmów w tym momencie zrobiony, z czego jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony, nie? Bo porobiłem filmów dosłownie... Nie wiem, na tydzień w przód, no może nie na tydzień w przód, bo mam w sumie odcinki do wtorku, jest dzisiaj czwartek, kiedy nagrywam, więc możecie mniej więcej obliczyć, jaki wielki zapas filmów sobie zrobił wasz cyferkowy. No, tak mniej więcej tyle filmów mam w tym momencie nagrany, bo uznałem, że trzeba jakiś zapasik sobie porobić. Także pozdro YouTube, wszyscy wam piszą. Dobra, Team Zielony, czy ktoś zajmie się zrobieniem farmy, bo jest to dla mnie bardzo ważne, oczywiście bez tego... Okej, ktoś został za spam wyrzucony, kiedy prosiłem o spam. Moderator, trochę spokojniej, dobrze? Nieważne. Czy ktoś z Teamu Zielonego zajmuje się farmą w tym momencie, bo to jest dla mnie też mega ważna informacja w sumie. Generalnie co? 5 diamentów muszę znaleźć, tak przy okazji. Dobra, 30 mam redstone'a. Ostatnio graliśmy sobie jeszcze jedną rundę z tym mieczem jeszcze przed odcinkiem, także serio, polecam na Twitcha wpadać, bo macie tam możliwość czasami zobaczyć niektóre przedmioty dużo wcześniej przed odcinkiem. No a generalnie testowaliśmy sobie te kilofy na trochę mniej surowcowej mapie i powiem wam, że prawie do samego startu, by the way, start PvP dzisiaj o no, 16:05, chciałbym, żeby admin tutaj zapisał, będzie. No i niestety ten kilof ledwie, ledwie tuż przed samym PvP udało mi się skraftować i z racji tego nie zagrałem zbyt ciekawej rundy. Temu też wzięliśmy mapę, arenę, która ma w sobie więcej dużo surowców, bo ta zimowa ma więcej. Swoją drogą niedługo wyjdzie wiosenna mapa, ale to jeszcze trochę do tego potrwa, bo niestety obecnie, moi drodzy, autor mapy, czyli Fenix, ma problemy z komputerem. Ma problemy, a miał prawie skończoną mapę ponoć, także zapalmy znicz w komentarzu, moi drodzy, dla komputera Feniksa, bo to jest przykre, bo gralibyśmy już na nowej mapie zapewne, no ale niestety tak się stało. Chciałem wam oczywiście podziękować za wszystkie łapy, suby i tak dalej, moi drodzy. Dzięki wam ten kanał jakby ma szansę się rozwijać, więc chciałem wam podziękować swoją drogą przy okazji. Kozacko, kozacko, jestem mega wzruszony, widzowie, tym, co ostatnio się dzieje na kanale. Mam nadzieję, że jeszcze polecimy troszeczkę i że te 200k to będzie dla nas formalność, nie? Widzowie, taką mam nadzieję. A w tym czasie zbieram rzeczy na stalowy ekwipunek. No i w sumie ten mieczor chcę bardzo, bo on jest Sharpness 4, ten Rainbow Crystal Sword. No a jak mówię, dzisiaj jest, słuchajcie, jeszcze taki stracik na niego, że można go naprawiać po prostu diamentami w kowadle, więc jest naprawdę OP, jeśli o to chodzi. No ale w przyszłości będzie miał dużo mocnych nerfów, tak żeby to był po prostu przeciętny przedmiot, który używa się podczas długich eventów. <clears throat> Okej, dostałem, słuchajcie, dostawę redstone'a, super. Ja zrobię teraz jedną ważną rzecz, ponieważ zagram, słuchajcie, troszeczkę chamcia, ale za chwilę nakopię dla mojego teamu czym prędzej itemy. Dziękuję bardzo za redstone, starczy, mordeczki, wystarczy. Muszę skraftować, słuchajcie, czekaj, to się robi tak. Muszę skraftować, no najprościej mówiąc wprost, kryształów, jak najwięcej, słuchajcie, w tym momencie, więc robię to tak, robię to tak, robię to tak, no i szykujemy sobie, słuchajcie, ekwipunek z właśnie tych itemów, czyli mamy 3, będę mógł chyba zrobić od razu sobie też mieczor, dzięki temu, że tyle mi dali tych przedmiotów. Czekajcie, lapis jeszcze tutaj muszę rozdzielić. Dobra, może tak, podzielimy sobie go tutaj. Czekaj, nie żelazo, tylko tak, cyk, rainbow krystale wlatują. Dobra, ile ich mam? 5, dobra, starczy mi na miecz, starczy mi na ten. I teraz tak, przy użyciu diamentów kraftujemy oczywiście ten kilof. Jeśli widzieliście odcinek z niesamowitych speedów, to wiecie, jak to się kraftuje wszystko. No a po drugie możemy zrobić sobie mieczor. Wait, to jest na odwrót akurat. Czyli robimy sobie i mieczor, i robimy sobie ten. I dzisiaj z racji, że gramy The Wallsy, postanowiłem, że dodamy jeden OP przedmiot. W sensie jedną OP zależność, czyli tak jak wspomniałem, można naprawiać kilof i można naprawiać miecz przy użyciu diamentów. W przyszłości na zwykłych trybach, nie The Wallsowych, nie będzie czegoś takiego. No i te rzeczy jak się, że tak powiem, skraftuje, takie się będą miały durability, nie? No i w tym momencie jestem w stanie kopać w ten sposób, moi drodzy. No i kopać całkiem sporo chociażby emeraldów, więc moim celem teraz jest znajdowanie dużej ilości redstone'a, dużej ilości lapisu, zrobienie jeszcze jednego miecza rainbow, no i połączenie sobie tego wszystkiego. Jak mówię, tak jest dzisiaj specjalnie zrobione i wszystkie teamy mają prawo korzystania z tej OP zależności, że tak powiem, czyli mega szybkiego kopania. No ale też trzeba pamiętać, że ma, kurczę, duże drąco redstone'a i innych. I teraz dorabiamy sobie jeszcze dwa kryształy, czyli muszę teraz przerobić, czekajcie, staka kolejnego redstone'a tutaj rozdzielić odpowiednio. No i w ten sposób będę miał już dwa miecze. Dwa miecze, czyli sharpness 5 po prostu diamentowy, tak jakbym miał, będzie mniej więcej. Tylko ten looting niestety stracę. To jest minus dzisiaj taki. No ale okej, łączymy sobie miecze oczywiście. Looting 3, sharpness 5, PogChampik, Rainbow Sword, słuchajcie. Jak wspominam, w przyszłości łączenie ich będzie niemożliwe, naprawianie ich będzie niemożliwe. Dlatego dzisiaj jest tak tylko wyjątkowo, że tak powiem, specjalnie na rzecz odcinka. Żeby mi nikt nie napisał, że to jest takie niesprawiedliwe i ała, jakie to jest straszne, Cyfer, jaki ty jesteś w ogóle XD, że nie dasz szansy innym. Wszyscy mogą dzisiaj kraftować te przedmioty. Tak, żeby nie było, że ktoś mi powie właśnie takie rzeczy. Dzisiaj każdy może skraftować sobie taki kilof, taki miecz, słuchajcie, że tak powiem, taka runda all inclusive? Tak, nie, to nie pasuje w sumie, ale taka runda OP, że tak to ujmę, jest dzisiaj, z racji, że uznałem, że nie chce się mi dzisiaj kopać znowuż powoli wszystko, wiecie, to zrobimy sobie jakąś, chociaż raz na jakiś czas, porządną rundę The Wallsów. Okej, moi drodzy, więc wybijamy na powierzchnię już w tym momencie. Ważną rzeczą, której dzisiaj nie ma, słuchajcie, a niedługo będzie taka runda na pewno, będzie Rainbow Armor. Też będzie OP zbroją w każdym razie, no ale tego się możecie spodziewać dopiero w przyszłości, ponieważ dzisiaj tej zbroi jeszcze nie ma. Z tegoż tytułu wasz kochany Cyfer, czyli ja tak dopiszę sobie ten wasz kochany, dobra?
Bo wasz walony, wasz hejcony, to nie chce mi się takim być, dobra? Więc będę dzisiaj powiem, że jestem wasz kochany Cyfer. Robię sobie w tym momencie Emerald Armora, moi drodzy. Także kozacko to wygląda, Rainbow Sword, Emerald Armor. Troszeczkę wygląda jak bait dla młodszych widzów ten odcinek w sumie, muszę stwierdzić. Cześć, robisz tutaj jedzonko? Super, masz diament, trzymaj. A, tu datki. <gasps> Oh damn, pamiętajcie w ogóle poczęstować się, ale też oddać, nie? To do wszystkich graczy jest jak coś, żebym tutaj tak skierował. Jestem ciekaw, ile ludzi w ogóle dało radę dołączyć do tego poziomu, co ja jestem. Sprawdzę jeszcze jedno miejsce. Tobie zaraz podrzucę tutaj może jeszcze trochę emeraldów, ponieważ w pewnym domku tutaj, moi drodzy, mianowicie w tym przede mną, jest tu Jaś, jest tu Małgosia, czyli, no, że tak powiem, bajkowa dwójca. I potrzebowałbym flinta, nie potrzebuję flinta, potrzebuję drewna, moi drodzy, ponieważ zrobimy sobie farmera. Po co nam farmer? Prosty, łatwy deal, jabłek. Co? Redstone, aha. Stary, ja nie mam redstone'a, masz ten, masz lapis, ja tylko to mam. Sorry, wyrzuciłem cały redstone. Dobra, macie tutaj. Ach, Małgosia przyjęła robotę. Trzeba przynieść zboże, żeby Małgosia się zrestartowała. Any admin here? Please, w sensie admin, w sensie any gracz, czy może ktoś mi przynieść tutaj i zrestartować? Tak przy okazji, trzeba kurczę te, przepalić nam złoto, słuchajcie. Tak, żebyśmy mieli na pewno na jabłca. W sumie dzisiaj nas dużo stać, może nawet bym zrobił sobie coś więcej. Ale też po drugie mamy 17 level, więc myślę, że klatę z emeraldu jesteśmy w stanie sobie, słuchajcie, połączyć i zrobić sobie prot 3 diamento... Przepraszam, emeraldową klatę Protection 3. A z tego co widzę, jeszcze spodnie mogę dorzucić. To jest na pewno PogChamp. Prot 3 secior z emeraldów, no. No ja myślę, że całkiem dobrze się tu uzbrajam. Serio, tak mało levela? Dobra, to jeszcze kurde hełm pójdzie. A, czekaj. Fuck! Zużyłem wszystkie moje emeraldy, będę musiał iść kopać je znowu. Dime! Okej, kupujemy chleb. Odblokujemy tego villagera na wyższym poziomie, żeby można było kupować u niego jabłka. Taka jest misja. Cześć Kubos, też widzę Emerald Armor, kurczę, pogi w każdym razie. Dzisiaj jest taka runda, żebyśmy mogli właśnie takie rzeczy sobie porobić, tak stwierdziłem, moi drodzy. Żeby troszeczkę przyopeczyć może, powiedzmy najprościej jak się da dzisiaj. Tak, żeby było jakiśkolwiek runda OP, nie? Bo z reguły gramy, wiecie, kopiemy powoli, ja tam powiem widzom, siema, dajcie mi przedmioty, ja się uzbroję, żeby, wiecie, na odcinek było. To dzisiaj stwierdziłem, robimy taką rundę, żeby każdy se zdążył takie sety porobić. No i trzymamy się tego, żeby nie było, nie? Czyli trzymamy się tego, że dzisiaj każdy ma szansę zrobić sobie naprawdę OP przedmioty. Chyba że ktoś nie zrobił. W ogóle jestem ciekaw, czy będzie ktoś latał w stalowej zbroi. Znaczy po naszej stronie wiem, że będzie. Okej, słyszę, że ktoś generalnie nederyt porobił, także zazdroszczę, szczerze mówiąc, że ktoś sobie w netherite'owych setach pobiega. No ale okej, tak, to jest Kubos. Okej, cześć Kubos, to ja teraz pohandluję. Level up poproszę, ja potrzebuję jabłuszka, nie? Czy już? Już. Są jabłuszka, 64, dobra Kubos, słuchaj mnie. Ważna sprawa, ja sobie zrobię jabłek i ci zaraz, ziomek, tu zrobię skrzynkę z nimi, okej?
Dobra, nie dam rady ci zrobić. Trzymaj, stary, połowę tego, co ja mam, nie? Nawet ponad połowę, szczerze mówiąc, PogChamp. Więc trzymaj sobie, stary. Ja jestem tak uzbrojony, więc ja w sumie jestem zadowolony z mojego armoru na ten moment. Mam zarąbisty mieczor, mam jakąś siaką siekierę sobie. Ziomek mi zupkę daje, nie mordko, ja mam chleb, ja mam 45 chleba, nie trzeba mi. W ogóle mógłbyś się lepiej uzbroić, tak szczerze, między nami. No ale okej, idę za nim, słuchajcie, emeraldy, gdyż iż ponieważ one mogą się przydać jeszcze komuś, także trzymajcie MC, moi drodzy. No ja myślę, że jeszcze, skoro mam tak około 10 minut, lol, pospieszyłem się bardzo, że pójdę kopać, słuchajcie, jeszcze złoto, tak żeby zrobić sobie więcej refów. No i może jeszcze zdam radę zrobić sobie jakiś Totem of Undying, ewentualnie szczerze jakąś, nie wiem, koksa czy coś tego rodzaju. Także ja lecę z kopankiem, słuchajcie, zbieram MC i złoto. Okej, ważna sprawa, ponieważ czat na Twitchu, tak, streamuję, ten odcinek też jest podczas transmisji nagrywany, jak zresztą często, przypomniał mi, że nie mam, słuchajcie, butów na Protection 3. Dlatego naprawiam mój błąd, mam tu już buty, mam kolejne, no i biorę sobie kowadło i oczywiście łączę, więc mam Prot 3 buty, cały set Protection 3, moi drodzy. Miecz Sharpness 5, niesamowite po prostu, amazing, jaki w tym momencie ja jestem dobrze uzbrojony. Ale to jest runda OP, więc nie dziwmy się, moi drodzy. W sumie, czy chcielibyście jakieś odznaczenie może, kiedy mamy OP odcinki, w stylu, że gdzieś na ekranie widać, że to jest runda OP. Myślę, żeby to tak jakoś, wiecie co, odznaczyć, bo czasami gramy rundy, które mają mega ułatwienie, sprawiają, że wszystko jest łatwe i szybkie, a niekiedy gramy po prostu twarde, trudne, zwykłe areny, że tak to ujmę, podczas których wszystko robi się wolno. Czy chcecie takie, nie wiem, oznaczenie na odcinku, czy coś tego rodzaju? Moglibyśmy gdzieś to na scoreboardzie w sumie zaznaczać, żeby każdy wiedział od razu, czy to jest odcinek OP, czy to jest odcinek normal, nie wiem w sumie. Okej, moi drodzy, zebrałem wystarczająco emeraldów wszystkich przedmiotów. Zrobię sobie klatę oczywiście na Protection 4, prawdopodobnie tyle levela mi wystarczy, ale podrzucę też emeraldy do góry dla graczy, którzy mniej czasu mieli na zbieranie przedmiotów. Ponieważ ja zrobiłem ten kilof, nie wiem, czy ktoś jeszcze dał radę go zrobić. No obstawiam, że tak, z racji, że to nie jest takie trudne. Jedynym problemem, jak widzieliście, było znalezienie odpowiedniej ilości redstone'a tutaj, ponieważ jest go chyba najmniej stosunkowo do pozostałych surowców. Nie wiem, ewentualnie jest go tyle samo, a ja po prostu go mniej widziałem. Więc zebranie redstone'a w trzech stakach było po prostu najtrudniejsze. Więc wychodzimy w tym momencie na powierzchnię, słuchajcie. Rozkopujemy ten płotek. Idę tutaj do wszystkich przy stawie, bo wszyscy obstawiam, że przy stawie, tak, są przy stawie, dobrze. Więc teraz tak, zrobimy sobie na start moją klaciorkę, widzowie. Czyli łączymy sobie tutaj te bloczki, robimy cyk. 8 bloczków emeraldów, słuchajcie. Robimy sobie klaciorę numer 2, oczywiście. I biorę moją... A czekaj, bo to... Łe, bo ja muszę dwie klaciory zrobić. Ej, to trochę droższe niż się spodziewałem w każdym razie jest. No ale okej, myślę, że mnie stać na to. No i oczywiście dla kogoś na itemy też jeszcze powinno być. Więc 3 levele. Ile mnie kosztuje za prot 4? Oto jest moje pytanie. 6 leveli, także mam prot 4 klatę. I uwaga, odkładam emeraldy dla innych, poróbcie sobie jakieś miecze, poróbcie sobie jakieś bronie i tak dalej.
Także trzymajcie to. Ja w tym momencie przerabiam nasze złociszo, słuchajcie, na kurcze, no na sztaby złota po prostu, więc okej. Więc mamy, słuchajcie, złociszo, kolejną ilość sztuk, że tak to ujmę. Ilość sztuk, nie wiem, sorry. Długo generalnie streamuję już dzisiaj, widzowie, kiedy nagrywam ten odcinek i trochę mi na łeb zaczęło siadać. Przyjąłbym jakiegoś emeralda 2, może 3, bo zrobiłbym se totem w sumie. Także fajnie by było. Siema, co tam? Tu z tej strony coś ktoś mi rzuca, ta? Byczku, ja to biorę. Ja to biorę, ale biorę to w klaciorę, <laughs> że tak powiem. Biorę to w klaciorę, ponieważ da mi to troszeczkę więcej na pewno, niżeli robienie sobie teraz tego miecza, nie? Mieczor i tak jest sharpness 5, więc myślę, że dużo będę miał obrażeń. Co? Jeszcze sztaba! Okej. Piona, mordo. Także ja zrobię sobie seciora, ale z mieczem mam zamiar tym rainbow dzisiaj latać w każdym razie. Czyli tak de facto diamentowym sharpness 5, jakbym miał to ująć, bo jest wystarczająco mocny. Za to zrobię sobie seciora, słuchajcie. Dobra, tu jeszcze chyba ktoś sztabę rzucał, nie wiem. Ja bym potrzebował jeszcze z 2 emeraldy. No niestety żaden się nie ostał, widzę z tego co w skrzyniach. Także panie, we mnie ktoś tutaj jakieś 2-3 emeraldy rzuć, bo bym sobie zrobił Totem of Undying. Wspomniałem, czyli robimy sobie Totem of Undying. Gracze bardzo często mi wspominają, że mogłeś dać to innym w sumie, że bardzo warto jest, kurczę, zrobić sobie totem. Czekaj, to są chyba oczy z tego co pamiętam. Ja ustalałem crafting generalnie totemu, więc powinienem go z pamięci zrobić bez problemu. Dobra, wiem, że już umiem go na pewno zrobić, więc jeden taki totem sobie wezmę, moi drodzy. Jest to runda OP, więc spodziewam się, że nie jeden totem będą mieli gracze. No ale co, że tak powiem, no tak to dzisiaj ma wyglądać w każdym razie. Liczę na to, że nie jestem w tym momencie na przegranej pozycji, broń Boże, i że uda nam się coś sklepać. Także to jest moje, przepraszam, ale to już wam tutaj daję. Trzymajcie też obsydian, jakby ktoś chciał. Diamenty, jedynie Crystal Diamonds można z nich zrobić. Więc no. Także co, moi drodzy, widzimy się zaraz, jak opadną ściany. Okej, moi drodzy, ściany znikły, no przynajmniej częściowo znikły jak na razie. Dobra, może tak zostać jak jest, słuchajcie. Jesteśmy na środku, ja, Kubos i Dawka, lecimy, kurczę blade. Z tego co widzę, pozostałe teamy też się odpowiednio, słuchajcie, uzbroiły. Także nie jest tak, że tylko my mamy te rainbow przedmioty. Jak widzę, tu inny team też ma, okej, lecimy w typa kompletnie, nie? Przypominam, że oczywiście można było robić sobie Enderite Sword i takie inne rzeczy z Enderytów, choć w sumie z Enderytu póki co nie ma innych przedmiotów, ale że można było. Dobra, jest typek w diaksowym secie. To jest pierwszy, że tak powiem, off this game, nie? Dobra, pyk. Dobra, pyk. Musimy kurde bele nawalać tutaj w ludzi. Dobra, walniętet. Dostaję niezły oklep od jednego ziomka. Dobra, szybko bloczki. I jemy refa, kurde bele. Dobra, na szczęście zostawił mnie troszeczkę. Problemem jest to, że tu wbiłem się ja, Kubos i Dawka wbiliśmy się, kurczę, w jeden team cały. Dobra, jest kill, pięknie. Bierz refy, mordo. Miał krystal diamenty, więc kurczę, krystal, boże, krystal, rainbow krystale. To nie są kryształ diamenty, tylko to są rainbow krystale po prostu. Dobra, ziomek dostał kryta od razu. Pięknie.
Pięknie, dawaj go, Kubos, kurde. We dwóch. Pięknie, ładnie, kurde. Difficulty jest na pewno moby, więc obrywa ładnie. I jest, pokczamp. Kolejny kill nasz. Półstalowy set. Ktoś nie zdążył zrobić sobie full emeraldowego, więc bardzo dobrze. Dla nas to jest bardzo dobry znak, nie? Więc klepiemy go, kurde bele. Nasi muszą jak tam sobie radzą. Naszych trochę odpadło, mi się zdaje chyba. Dobra, Kubos dobił, super. Kolejny ziomek, w ogóle tarcz nie mają, nie rozumiem tego. Granie bez tarczy, że tak powiem, na nas warczy, nie? Że tak to ujmę. Czekaj, przecież ja mogę tak zrobić po prostu. Ja zrobię to tak, ziomek i... Ej! Halo! Dobra. Czekamy na dole. Admin go musi zrzucić tak, bo to jest skybasing. Skybasing jest zakazany. Chłopaki, chodźcie, zostawiamy go. Nie przejmujemy się. Za to ja bym się przejął może kimś, kto idzie z tej strony. I ma mojego skina przy okazji. Okej. Dobra, padł kolejny gracz, super. Także bardzo dobrze. Ja bym zszedł tutaj w sumie. Jeśli nie ma żadnego trapa lawowego, to jest nawet bardziej opłacalne, że pójdziemy. Glizda! Come on! Dobra, jest glizda, super. Odpadł, kurczę blade. Ilu zostało ludzi? Kurde bele, naszych trochę powybijali w tym momencie. Z tego co widzę, tak straciliśmy 1/3 teamu. Więc musimy na siebie uważać. Dobra, kto jest ze mną? Ze mną jest... I ktoś jeszcze tu był. Tu jest Oskar Kozak, dobra. Kubos gdzieś poleciał pewnie wbita. Wbita na trzeciego, siema! Siema mordeczki, siema, wbita na trzeciego, co ja dostałem? To był chyba insta damage od mojego teammate'a. Trochę szkoda, że go źle rzucił. Dobra, Majtek tutaj, kurde, walony jest. Dobra, ziomek też ma Rainbow Sworda, nie? Ma gorszy set z tego co widzę, bo przynajmniej ma emeraldowy. Ja mam tam netherite'owy, moi drodzy, czyli taki level troszkę wyżej. Dobra, lecimy, że tak powiem, w typa. Ma tu swoich teammateów, więc musimy uważać. Dobra, po jabłku, ale oberwał dużą salwą, kurde, ciosów. Dobra, pyk, biegniemy. Dobra, kryty, kurde, wlatują. Ostro. O, come on! Dobra, typie, lecę z tobą, kurde, bele ostro. Tylko, kurde, muszę uważać, żeby mnie inni dojechali w tym czasie. Pyk. Dobra, cyk. Muszę zjeść refa, muszę zjeść refa. Regenka, super. Dobra, dwa kryty poszły. Mam wbite od pleców, dobra. Że tak powiem, zawijam, zawijam stąd. Niech się biją między sobą. Ja tam se, kurczę, najwyżej później jeszcze znajdę killa jakiegoś. Come on, gdzie jest mój team? Mój team, kurczę, zaczyna być ostro, widzę, rozjeżdżany, także wbijam do moich. Wbijam pomóc. Że tak powiem, bo widzę, że tutaj, kurde, moich leją. Dobra, Lukos. Lukos TMTM, dobra. Kurczę blade. Co teraz? Co teraz? Co teraz, kurczę blade? Dobra, tam jest więcej moich. Biegnę do moich. Biegną za mną, dobrze jest. Dobra, siema zieloni. Siema chłopaki, plecy. Lucek OTM, kurczę blade, tutaj nam wleciał. Dobra, pyk. No i kurde, lecimy z typem. Okej, mocny zawodnik. Totem i netherite'owy set, kurczę blade. Także albo ham, albo bardzo mocny zawodnik. Dobra, mam szczęście, że nie może mnie zrzucić na szczęście. Dobra, pyk. Kurde, tankujemy tutaj pięknie. A, typie, nie właź mi pod kamerę. Dobra, musimy rozbić mu ten totem, kurczę blade, bo ten totem może dużo wytrzymać. Dobra, ja muszę jeść przede wszystkim, bo zapominam cały czas. Dobra, palec od Norbixu obrywa. Dobra, pyk, Norbixu muszę rozpykać. Diamentowa zbroja. To może być wszystko tak naprawdę. Dobra, jemy. Dobra, zjedzone. Help me, ja, please.
Dobra, Norbixu dostał kilka krytów. A! Fuck! Ale zrobiłem faila. Miałem totem. Nie użyłem. Dobra, zobaczymy jeszcze, kto wygrał. Że tak ujmę, F dla mnie można napisać w komentarzu. Odpadłem. Wiem, że na Norbixu na pewno będę uważał. I Norbixu, słuchajcie, dostał zaproszenie, że kurczę ten... <laughs> Został generalnie przeze mnie w tym momencie zaproszony, więc Norbixu zostaje zaproszony do turnieju największych spoceńców live'ów, w który się odbędzie jakoś za 2 tygodnie około od tego odcinka. Także polecam bardzo serdecznie, jeśli jesteś spocony i umiesz grać, żebyś wziął udział. Nasz team został, słuchajcie, zdziesiątkowany. Ja nie wiem, jak to jest możliwe. Coraz mniej graczy jest generalnie. Border też przy okazji już ruszył, więc za parę minut tutaj będzie mały teren. Tu jest jeszcze Iteral w sumie i Zak z mojego teamu, więc to są takie, powiedzmy, pojedyncze, kurcze, nadzieje. Sansban, Zak, kurczę, no nie wiem, szczerze mówiąc, Kubosa też, nie, Kubos jest na szczęście, dobra. Już myślałem, że wybili, kurczę, złotą gwiazdę mojego teamu. Chociaż Dawka został wybity, słuchajcie, i ja odpadłem, także dużo spoconych graczy podpadało. No, że tak powiem, runda pro jest strasznie dziwna, strasznie mocno mam wrażenie, że w ogóle obrywałem. Także nie wiem, gość też musiał mieć Sharpness 5 najwidoczniej. No ale taka cecha dzisiaj runda, że tak powiem, Uber, runda fast. Nie wiem, jak to jeszcze można ująć w sumie. No ale taka bardzo szybka runda dzisiaj była, więc to co ja mogę powiedzieć. Okej, moi drodzy, więc spektuję w tym momencie gwiazdeczkę mojego teamu, czyli podstawowo chyba jednego z największych spoceńców mojej drużyny w każdym razie. I widzę teraz jasno jak na dłoni, czy jak to się mówi, że opłacało mi się dużo bardziej zrobić sobie miecz. Nie wiem, może w sumie zapomniałem w ogóle, że obsydian jest na tej mapie, a przy Rainbow Pickaxe mogłem go bardzo szybko wykopać, także mogłem trochę czasu zainwestować. Z tego, co widzimy, generalnie to, że wszyscy mają OP miecze, OP zbroje i tak dalej, sprawia, że w tym momencie chociażby Kubos też obrywa dosyć mocno, mimo że chłop naprawdę ogarnia. Po drugie, Kubos ma chyba speeda na sobie, chociaż nie jestem tego pewny. Boję się, kurczę, że on to przegra, wiecie co? To będzie straszne, jeśli gwiazdeczka złota odpadnie w tym momencie. Ziomek, który wygrywa statystycznie, jeden z największych, jest jedną z osób, które najwięcej eventów wygrywają. Właśnie jest Kubos. Więc kurde, miałem nadzieję, że mając go w teamie, to dzisiaj wygramy tak o, nie? A tu się okazuje, że kurczę, no te zbroje i te miecze są zbyt OP aż. I kurczę, cię troszeczkę, że tak powiem, wyrównuje poziom. Okej, sytuacja ma się tak, że najwięcej jest teamu czerwonego. Z nas zostały 3 osoby. Kubos, Eteral i Sans, czyli w sumie trzech dobrych graczy. Odpadli kolejni przeciwnicy. Kto odpadł? Kto tym razem odpadł? Dobra, Sans zabił, dobra. Jest dobrze, wszystkie teamy mają po 3 osoby w tym momencie. Nie spodziewałem się. Bardzo szybko generalnie wybili bardzo dużą ilość graczy z naszych. Na szczęście chłopaki, co pozostali, między innymi Kubos, bardzo dużo ranują i grają, że tak powiem, taktycznie. Tutaj komuś totem puścił. Chyba że to był Kubos. Nie, to był chyba ten ziomek akurat. I puścił mu, kurczę, Totem of Undying. Także chłopaki go tutaj dojeżdżają. Team żółty, widzę Seba z Fogiem chyba. Bardzo generalnie teamowo grają, cały czas z tego, co widziałem. Nasi tutaj w tym czasie próbują czerwonego docisnąć, którzy już są tak powiedzmy na wylotce, moi drodzy.
No, że tak powiem, 3, 3, 3 i 2. Takie zostały w tym momencie teamingi. Border powoli zmniejsza się do 10 kratek, moi drodzy. I za chwilę wyłonimy ostatecznego zwycięzcę dzisiejszego odcinka rundy pro. No, może nie rundy pro, tylko rundy easy. Nie wiem, jak to ujmować. No, po prostu rundy mega drop, że tak powiedzmy sobie żartobliwie. Kim puszczają totemy. Od momentu, kiedy byliśmy, słuchajcie, Ethereal dwukrotnie wymienił swój armor, co jest w ogóle niesamowite. Poczyściliśmy trochę teren, żeby było lepiej widać. Kubos i Ethereal to robią. Moi drodzy, trzech zawodników od dłuższego momentu nam pozostało. I przez ten czas pozostałe teamy skupiły się totalnie na innych niż na moim teamie, niż na teamie zielonym. I w tym momencie toczy się walka o to, który team wygra. Team niebieski, jak widzimy, jest na słabej sytuacji, tak samo jak team żółty. Naszych jest już teraz najwięcej, co jest w ogóle niesamowite. Co nie zmienia faktu, że straciliśmy 99% teamu, tak szczerze mówiąc, szybciej od pozostałych drużyn, że chcę tak zauważyć. I jedynie ci najlepsi pozostali w tym momencie. I Sans. Znaczy, Sans nie ujmuje ci w żaden sposób, no ale Ethereal i Kubos to jest mimo wszystko klasa wyżej według mnie troszeczkę tutaj. Kurde, Ethereal dostał całkiem dużą strefę od ziomeczka. Kurde bele. Co tu się dzieje, moi drodzy? Co tu się dzieje? Sprawdźmy, kto wygra. Nie wiem, możecie obstawić w tym momencie, kto według was wygra. Ja obstawiam team zielony, szczerze mówiąc, bo jest tam naprawdę mocna drużyna, że tak powiem. I kolejny żółty odpadł. Żółty idzie do góry. Prosimy nie za wysoko, drogi panie. I team niebieski został teraz zaatakowany z dwóch stron i padł, moi drodzy. I to już chyba jest przesądzone. Zwycięstwo drużyny zielonej. Gratuluję, moi drodzy. A wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawicie łapkę w górę, wpadniecie na Twitch TV /cyferkowy. No i zostawicie suba, jak jeszcze nie subujecie, bo się 69% kanału nie subskrybuje. Tak, ciekawostka. Dobra, do zobaczenia, cześć!